Witam was wszystkich bardzo, ja jestem KonuXolt i dzisiaj kontynuujemy e, fabułę w grze e, Tomb Raider Legends. E, ostatnio zatrzymałem się przy tej, tej wieżyczce.
Yes. You smell a trap.
Przy tej wieżyczce, której, której nie potrafiłem przejść. E, dzisiaj e, postaram się przejść cały rozdział. Tak jak w sumie zazwyczaj e, próbuję, e, tylko że ostatnio właśnie e, się nie udało. Może tam, może tam granat rzucę.
Yes. You smell a trap.
Jak się, to, jak się rzucało granat? Nic nie dało chyba. W jakiś sposób to trzeba ominąć. Może tutaj. Nie, tutaj się nie da wejść.
Yes. You smell a trap.
Ale jak będę wchodził wolno, to, to mnie nie zobaczy ta wieżyczka. Jednak zobaczy. A tam z tyłu było jeszcze jakieś przejście, może tam spróbujemy. A ja nie pamiętam ostatni, tak, ostatnio e, przyszedłem do tego pomieszczenia, bo e, ostatnio dwadzieścia dni temu e, był poprzedni odcinek Tomb Raidera, więc e, e, nie wiem, jak się tu dostałem.
Yes. You smell a trap.
Tutaj, tutaj nie ma nic ciekawego. A tutaj? Udało się. Na szczęście. Czyli trzeba było unikać laserów i tyle. Fajnie.
I've been better.
Let's not do that again.
Co teraz? No tutaj.
You should not have come here. This is my province, not one of your rotten little tombs.
Tell me about the sword, Takamoto.
What about it? What is it that fascinates you, Miss Croft?
Let me have a look at it and I'll tell you.
Your persistence will be the death of you.
Tak w sumie na pierwszy rzut oka użyć granatu, ale...
What next?
A, mamy strzelbę. Nie chcę strzelby aktualnie. Też mamy mało amunicji, ale... Jak będzie brakować, to się po prostu wrócę. No, tutaj nie ma nic, no to myślę, że no trzeba iść jakoś na górę. W jakiś sposób. A to? Tego się nie da przesuwać. Może są to jakieś drzwi czy coś. Nie, nie ma tu nic. A to... Widzę, że wszyscy korzystają z tych, z tych strzelb, to może też wezmę. Może jednak nie. Jednak zostawię tak. Chyba trzeba windą.
You have disrespected me. You have broken into my house. You have killed my men.
I've simplified your payroll, and now, if you don't mind, I'll streamline your inventory.
You speak of this? It is the most prized of my collection.
And why is that?
I am fond of recovering objects from dead Englishmen. In this case, one of your crusaders. Some have even said the warmonger was one of your King Arthur's knights. I do not know how the fool came by it, for it is clearly far older than the eleventh century, when your people lived in huts of mud.
And for this reason, you'd rather die than hand it over.
No. Or this one!
Przeciwnika.
You understand this, Croft? The artifact is mine. Artifact is mine.
Chyba się zepsuło.
Artifact is mine. Artifact is mine. Artifact is mine.
No, zepsuło się.
Artifact is mine.
Szkoda, bo ja nie zapisywałem.
Artifact is mine.
No to...
Artifact is mine.
E, jak włączę to od nowa, to... E, włączę od nowa po prostu i tyle. Po prostu tamten był nagły przypadek i to już oglądaliśmy, to można ominąć. To...
Now you will see your foolishness. Now you will see your foolishness. You understand?
No co?
The artifact is mine. Have I satisfied your curiosity now that it's time to die?
A w co trzeba strzelać?
Your movements betray your confusion.
A w tego trzeba chyba strzelać.
Where is your clever tongue now?
Gdzie on jest?
Where is your clever tongue now? You understand this, Croft? The artifact is mine.
Tam jest.
You understand this, Croft? The artifact is mine. You understand this, Croft?
I chyba trzeba być cały czas w ruchu, bo inaczej te wieżyczki do nas będą celować. Znaczy celują do nas cały czas, ale e, jak nie będziemy w ruchu, to, e, to nas wieżyczki zabiją, no i ten... E, po prostu chyba trzeba być cały czas w ruchu i z, z, z łatwością go pokonamy.
O. Nie przemyślałem tego. Nie wiem, może go tak trafimy, albo granat mu damy. Nie damy mu.
Do you understand this talk? The artifact is mine.
A. No cóż.
You're a fool to come here! Do you understand this artifact is mine?
Dobra, coś tam dostał. Dobra, pierwsza walka nie poszła. Znaczy druga już. A kiedy był checkpoint? Tutaj. Teraz ostrożniej z amunicją.
Foolishness!
Było dobre.
This talk, the artifact is mine.
Tylko te wieżyczki. Jeszcze trochę. Mogę w sumie trochę później wykorzystać tą apteczkę, ale to była dobra próba.
You're a fool to come here! You'll not be so lucky this time. Satisfy your curiosity now, and it's time to die! You'll not be so lucky this time. Have I satisfied your curiosity now? And it's time to die! Where is your clever tongue now? Where is your clever tongue now? Where is your clever tongue now?
Try to take what you came for. Do you understand, Miss Croft? The artifact is gone. Do you understand, Miss Croft? The artifact is gone. Your fate approaches.
Jo. Pokonałem go i jeszcze te wieżyczki działały. Ech. Ale przynajmniej jest coraz bliżej niż dalej. O, a taktyka z pistoletami działa jak najbardziej. A trzeba do przodu. O, no i wtedy nic nie zrobi. Trzeba się dać trafić jak najmniej razy, żeby jak najmniej apteczek zużyć. Oczywiście najskuteczniejszy jest karabin, ale
You will not be so lucky this
jak już nie ma wyboru, no to to pistolety i krótki dystans.
You were a fool to come here! Now you will see your foolishness! Do you understand, Miss Croft? The artifact is gone. You will not be so lucky this time. Have I satisfied your curiosity now that it's time to die? Your movements betray your confusion. You will not be so lucky this time.
Hitokiri. Hell swallow you.
Dobra.
This is it, all right.
Did you see what it can do?
Yes, Alistair, I did.
Nishimura's got a chopper outside waiting for you.
Excellent. Tell him he's my new favorite person.
Co go pokonaliśmy. No i fajnie. To nie, na tym się chyba skończył rozdział. Nie widziałem w tym rozdziale żadnych znajdziek. E, może...
Thank you, Nishimura-san.
E,
I'm very relieved to find you here.
I am relieving myself too. What about Takamoto? Where is he?
It depends on whether he was naughty or nice.
I've got a line on James Rutland, by the way. Want to go to Ghana?
Absolutely. Africa is among my favorite continents.
łatwo, ale się udało. Nie było żadnych znajdziek, a przynajmniej żadnych nie widziałem. E, więc e, nie wiem, czy e, to ma jakieś znaczenie. E, no i e, następny no i następny odcinek to już będzie to już będzie Afryka. E, ale tym zajmiemy się w kolejnym odcinku. E, no i do następnego odcinka.